Idzie na longę.
Dobra.
Nie wrócił jeszcze do nich, pajac.
Nie wróci.
Szymon mając... Dobrze. Wyczułeś moje myśli.
Ale ja się zachowuję normalnie. Zachowuję się normalnie.
Do domu, to myślałem, że, że tu jest jakaś awantura.
Nie. Ja się wcale nie drę.
A Andrzej Duda.
Wpływa na mnie bardzo dobrze.
Ciebie źle wpływa, to
Ta gra budzi w tobie agresję.
Cicho!
Ale wpływa to na mnie bardzo dobrze.
Nie bardzo dobrze, bo ci powiedziałem, że ledwo do domu, to myślałem, że tu jest jakaś awantura.
Za-
W drzwiach jeszcze jeden.
No nie sap tak. Bo się skończy na tym, że ci skasuje ten komputer.
Dobrze, więcej w to nie gram. Dobrze, wyszedłem już z gry. Lepiej?
Wyszedł?
Ja jebie.
Wyszedł. Tak, wyszedł, wyszedł.
No graj!
Szymon, graj, nie bądź ciotą. Bądź
People need you.
No, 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 na górze drabiny.
Tutaj można tylko po cichu
Cicho, słucham teamfightu. Idę Szymonem na osobny kanał.